Hej, witam was w dzisiejszym odcinku. Już piszę sobie, że piszcie, piszcie. Nie, to jest trudne. Dobra, ja piszę to z dużych. To piszę. Hej, it, byt. Może być. Ja umiem pisać ekstra. Mhm. To napiszę hej, it. Jakby co, to y, jest napisane, jak bodajże w tych dwóch, w czwórce i w piątce, żebyście zajrzeli do opisu, bo będę co tydzień rozdawać prezenty. Pozdrawiam. Kurde, zapomniałam. Hej. It. Pozdr... Boże, co ja robię? It. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Enter. Tak, pozdrawiam, no. I znowu M S P. Dobra. Tak mało osób jest tutaj. A, to są te stare. Tu sobie gadałam. Tu napisałam i ok. No, dobra. Dobra, ym, wejdę sobie na chat off. I dzisiaj będziemy przy okazji prankować niektórych ludzi. Jej! Pierwszą osobą, nie wiem, kogoś. Prankuję najpierw się oczywiście pytam, czy ten ktoś ma czas, bo na przykład kiedyś mi ktoś zaczął do mnie pisać, a ja na to nawet nie zwracam uwagi, bo po prostu nie miałam czasu. Kopiuj. Czy kto napisze? Okej, it, okej. <laughs> Już dziękuję. Już piszę. Tylko muszę się dostać. O nie, teraz będą lagi. Pozdrawiam. Pozdrawiam, tak, pozdrawiam cukiereczek jeden cztery pięć szesnaście. Oczywiście pozdrawiam, tak. Czemu bym miała nie pozdrowić, nie? Bo mamy, dostałaś mamudę. Okej, to może sobie zacznijmy kogoś prankować. Ym, piosenka na tekstowo, ym, piosenka L P, tutaj mam już przetłumaczoną, jest to y, piosenka, ona jest taka długa, ale na stówę nikogo nie sprankuję. Na stówę, aż dotąd nikogo na stówę nie sprankuję. No więc, nie, nie, razem z kiedy, nie i, i jedy. Razem. Tak, po prostu. Ym, najpierw oczywiście pytam się, czy ktoś z tych osób, które chce sprankować. Oczywiście już nie prankuję mojej koleżanki, bo jest pra... bo już ją... Aha, <laughs> bo już ją sprankowałam, ale fajne, bo tak, teraz wszystko będzie mnie rozpraszać. Zuza, opanuj się. No, ym, teraz będę prankować y, jedną piosenką, a dzięki. I ktoś napisał, hej, ty, tak, to jest ta tam osoba, którą już sprankowałam, więc napiszę jej pozdrawiam. Pozdrawiam Marcina Violetta D. Lagi, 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 lagi. Pozdrawiam. Lagi, lagi, tak, pozdrawiam lagi, lagi, lagi.
Mhm. Pozdrawiam lagi. Mhm. Tak, tak, ja ich nie pozdrawiam. O, Luśka, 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 Luśka. Mhm. Jej! Jej! Mhm. Mhm. Napiszemy hej. Może zrobimy przy okazji, może nam napisze hej it. Pozdrawiam. Okej, dodajmy sobie rozmówcę. Kogoś oczywiście kto jest, nie? Hej it! Pandusia! Pandusia z wykrzyknikiem, pozdrawiam cię. I już ci piszę, pozdrawiam, więc... No, wtedy dałam... Y, wtedy dałam y, ludziom sobie y, tego, jak to się zwie, no. Y, dałam y, prezenty i będę je dawać co tydzień oczywiście. Żeby się tak obejść. Mm-mm. <clears throat> Zaraz do was wrócę. Okej, już jestem. Mm. Um, Okej. Okay. <clears throat> Kurde. Okej, okay, więc... Sprankujemy sobie człowieka. Napiszmy jej, masz czas na pogaduszki. Masz czas na pogaduszki. Są ogaduszki, no ale dobra. Okej, pisałam teraz z Lusią na Snapie i powiedziała mi, że mam Lusię pięć pięć zero zero M S P pozdrowić, więc ją pozdrawiam, mi napisała, ale powiedziała, że mam ją teraz pozdrowić, bo nie może na chwilę pisać. Okej, masz czas na ogaduszki, czyli pogaduszki. A i przy okazji zapraszam was na mojego Instagrama Alicja jeden dwa dziewięć osiem osiem. Chyba nie ma czasu. Musi mi odpisać. Spytajmy się Pandusi, czy ma czas na pogaduszki. Masz czas na rozmowę? Masz czas na rozmowę. Choć pisała mi hej it. To co? Tak chcę wiedzieć? Ale mnie oko... O, Roko, w końcu weszłaś! Jej! Masz czas na rozmowę. Już mogę wkleić sobie na spokojnie. Nie wiem, niezbyt. Tak. To pa, na razie. No jakoś mi się nie uda z nikim pogadać. Okej. Mhm. Przepraszam. Masz czas poga, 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 a duszki.
Pogadusz. Pogaduszki. Wyjdę sobie z tym, bo jak będzie miała czas, to, to wiecie, to od razu jej przynajmniej napiszę. Hello? Hello, hello? A i przy okazji nie wiem czemu, ale bardzo ją lubię, więc pozdrawiam Koko jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Chyba nie ma czasu na pogaduszki. Dobra. Ona chyba jeszcze ze mną nie pisała. Tak, okej, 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 dobra, dobra, tam. Weźmy sobie ją i wklejmy jej prank. Nie, ciebie nie potrzebuję. Idź, idź. Tak, idź. Niebezpieczny, szłyśmy razem. Zaraz do was wrócę. Okej, już wróciłam, wysyłam jej. Mm. Ona jest tutaj. Kiedy się już zestarzejesz, znormalniejesz, będziesz jeszcze pamiętać, z ilu niebezpieczeństw szłyśmy razem. Uwaga. To mi tak w sumie już nie jest potrzebne. Tak w sumie nie wiem, z którego będzie mi przychodziło, czy... Okej. Poczekajmy, niech namyśli, o co chodzi mi. Albo niech przeczyta przynajmniej. Chodź, pisz. Dobra, my sobie już skupimy następny tekstik. Okej. Co? Klej. Um, trochę mi dużo rzeczy tenteguje, no ale dobra tam. To mi napisała i nie. Okej, poczekajcie, odpisała mi. <laughs> um, aha. Zaraz wrócę. Hej, ja jestem, kopiuję już następny test. Ona mi napisała, nie wiem, o co ci chodzi. Też nie wiedziałam na początku, o co mi chodziło, tak w sumie. Plusem jest to, że um, prank angielski, to nikt nic o nim nie wie. Po prostu chyba nie znajdziesz słów. Okej. Teraz mi odpisze. Do was wrócę i napiszę jej, że to prank. Okej, już jestem, piszę jej. To prank.
Pozdrów, pozdrów. O co kaman? To prank. Pozy, y, d, r, u, w. Pozdrów. No kurde. P, O, Z, D, R, U, N, O, D, C, N, odcinku. Pozdrawiam cię. Mm, pozdrawiam cię. Koko jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Mm, o Jezu. No. Okej, to wszystko na ten odcinek. Dzięki. Okej, pozdrawiam, więc mi piszą pozdrawiam. Okej, to teraz dzięki za oglądanie. Pa.